E, wracamy, wracamy, a tu jest spód tego. E, kompletny miszmasz tu wyszedł. E, dodałem troszkę mniej tego e, białego barwnika i powiem wam, że e, fajnie zrobiło robota. Zobaczcie, jak, jak tutaj się e, to przepuszcza wszystko. Tu e, zrobiło się parę kleksów, ale idziemy w dobrym kierunku. E, na następny raz trzeba dać jeszcze, jeszcze mniej zdziebko, tak byleby zafarbowało. Ale zobaczcie, fajnie pouciekały. E, tutaj ten czerwony środeczek. E, moim zdaniem wyszło fajnie. cztery z plusem. E, cztery z plusem, ten barwnik, biała, biały pigment e, e, dał radę. E, jestem zadowolony z efektu. Zobaczcie. Jak komuś się nie podoba, to napiszcie, ale jest fajnie. Zobaczcie tutaj, e, co tu się dzieje, fajnie. E, no i powy, powybarwiało takie, no, przypomina mi to jeden e, fajny kwiat, tylko nie pamiętam, jak się nazywa. Może wy wiecie. Dobra, dajcie znać, jak wyszło. Pozdrawiam serdecznie. WoodGlin, czyli Tomek, żegna was. Pozdrawiam.